Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych, tym razem Mitsubishi Space Star drugiej generacji, oferowany od dwa tysiące trzynastego roku, czyli przedstawiciel segmentu A B, pięciodrzwiowy hatchback oferowany z dwoma silnikami benzynowymi jeden zero, jeden dwa mivec oraz pięcio-sześciobiegową manualną skrzynią oraz automatyczną skrzynią bezstopniową C V T. Napęd na przednie koła, długość samochodu to trzysta siedemdziesiąt jeden centymetrów, po faceliftingu ta długość urosła o osiem centymetrów, szerokość sto sześćdziesiąt sześć, wysokość sto pięćdziesiąt i rozstaw osi dwieście czterdzieści pięć centymetrów. Bagażnik dwieście trzydzieści pięć litrów. E, Tutaj wystarczający bagażnik jak na auto miejskie. Auto było oferowane w kilku wersjach wyposażenia, między innymi Inform, Invite, Intense, InStyle czy wersja sportowa InSport. W dwa tysiące piętnastym roku auto przeszło pierwszy facelifting, zmieniono zderzaki, przedni, tylny, spoiler, spoilery, dodano, przeprojektowano lampy. Zmieniono także wyposażenie, wnętrze, system multimedialny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku auto przeszło kolejny facelifting, zmieniono kolejne lampy, zderzaki, dodano system multimedialny. Także to było na tyle odnośnie takich podstawowych danych technicznych. Auto prawie dziesięcioletnie już, modernizowane na tych przestrzeni lat, konkurent takich aut jak Hyundai i dziesięć, Toyota Aygo czy Kia Picanto, czy Volkswagen Up. Na pewno sylwetka może się podobać, mimo że auto jest małe, to dosyć, szczególnie wersje po faceliftingu ostatnim, dosyć fajnie wyglądają. Wymiary są kompaktowe, także auto jak najbardziej na miasto, na miasto się nadaje. Co do wnętrza, jest tutaj charakterystyczne dla Mitsubishi kierownica z diamentem na środku, deska rozdzielcza, tutaj kokpit środkowy z systemem multimedialnym. Ilość miejsca w środku z przodu jest wystarczająca na szerokość nad głową. Fotele są dosyć wygodne. Z tyłu tego miejsca jest przeciętne. Jest to auto miejskie, no i bagażnik dosyć mały, ale wystarczający jak na auto miejskie, dwieście trzydzieści pięć litrów.
Co do silników, to praktycznie były tylko dwa silniki trzycylindrowe, jeden zero o mocy siedemdziesiąt jeden koni oraz jeden dwa o mocy osiemdziesięciu koni. Słabszy się rozpędza w okolicach trzynastu sekund, mocniejszy w okolicach jedenastu i pół sekundy. Obydwa silniki są dosyć oszczędne, średnie spalanie pięć sześć litrów, myślę, że bez problemu do osiągnięcia zarówno podczas warunków miejskich czy pozamiejskich. Co do zalet Mitsubishi Space Star drugiej generacji, na pewno zwrotność, małe rozmiary wystarczają do poruszania się po mieście. Dosyć dobra dynamika jednostek napędowych, ekonomika, małe spalanie, dobre wyposażenie w najbogatszych wersjach wyposażenia, małe koszty obsługi, serwisowania ze względu na bezawaryjność. Co do wad, no tutaj niektórzy narzekają na wykończenie plastiki w środku. One są przeciętnej jakości raczej. Wyciszenie przy większych prędkościach, dynamikę przy dużym obciążeniu. Co do awaryjności, tutaj jakichś typowych usterek. Tak naprawdę to tutaj samochód jest dosyć bezawaryjny mechanicznie, specjalnie się nie zepsuje, same silniki są dosyć bezawaryjne. Trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na elementy metalowo-gumowe w zawieszeniu, w układzie kierowniczym, układ hamulcowy, dodatkowo na pewno w wersji z automatyczną skrzynią C V T przy przebiegach większych trzeba zwrócić na jej działanie uwagę, jak ona działa, czy przeciąga biegi, czy nie ma szarpań, jakichś drgań, dziwnych odgłosów. To wszystko będzie powodować, że yy, najczęściej ta skrzynia yy, będzie wymagała yy, regeneracji kompletnej, a to nie będzie tanie, bo nawet w okolicach dziesięciu tysięcy złotych, a czasami i więcej nawet, także te ceny tych usług też poszły do góry. Także tutaj ze skrzynią automatyczną jakieś egzemplarze powyżej stu do stu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, to tutaj bym dokładnie zweryfikował, jak ta skrzynia działa po na zimnym silniku, po rozgrzaniu przejechał się dłuższy odcinek takim autem, bo często się zdarza tak, że samochód dopiero po kilkudziesięciu kilometrach może po dobrym nagrzaniu skrzynia zacznie dziwnie nam działać. Co do sytuacji rynkowej, najtańsze egzemplarze kupimy poniżej dwudziestu tysięcy złotych.
Będą to egzemplarze z początkowych lat produkcji z dużym przebiegiem, z jakimiś tam przeszłością powypadkową najczęściej, sprowadzane gdzieś tam z zagranicy, bez jakiejś tam udokumentowanej historii. Najmłodsze egzemplarze krajowe, bezwypadkowe, z małymi przebiegami, to cena powyżej czterdziestu tysięcy złotych nawet, szczególnie po ostatnim faceliftingu ta cena jeszcze rośnie. Podsumowując, na pewno jest to ciekawy przedstawiciel segmentu na pograniczu A i B, auto miejskie, dosyć sprawdzone, bezawaryjne jednostki napędowe, możliwość kupna auta z automatyczną skrzynią C V T, różne wersje wyposażeniowe, także te bogate, dostępne z systemami multimedialnymi czy z kamerą cofania. Duża ilość także, znacząca ilość powiedzmy egzemplarzy krajowych z udokumentowaną przeszłością bezwypadkowych, także na pewno Mitsubishi Space Star drugiej generacji jako auto miejskie jest warte rozważenia, jeżeli szukamy takiego małego samochodu do miasta, głównie ze względu właśnie na dosyć dużą bezawaryjność, małe spalanie i kompaktowe, małe wymiary. Także to było na tyle odnośnie Mitsubishi Space Star drugiej generacji. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.